Izby Rolnicze. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Państwo posłowie, Panie Premierze. <clears throat> Co do projektu ustawy, uważamy jako samorząd rolniczy, że ona jest jak najbardziej potrzebna. Niemniej jednak uważamy, że powinno się zmienić prawo o działalności gospodarczej i trzeba odróżnić działalność gospodarczą w skali mikro, kiedy ktoś robi samozatrudnienie i tworzy jednostkę dla siebie i świadczy usługi i nie zagraża, no chociaż może też zagrażać, bo jak wykona pracę niezgodnie ze sztuką, to naraża kogoś na szkody, ale to już jakby mniejsza skala. Od działalności gospodarczej, gdzie bazuje się na zakupie od rolników surowców, przetwarzaniu lub odsprzedawaniu innym podmiotom i często bywa, że taka działalność gospodarcza ma kapitał zakładowy, który opiewa na kilka tysięcy złotych.
5 tysięcy.
I tutaj po prostu to jest wręcz śmieszne i żenujące, że później ani prokuratura, ani organy państwa nie są w stanie szybko wyjaśnić różnego rodzaju przekrętów czy złodziejstwa wręcz, można powiedzieć, jak w przypadku tutaj przytoczonego przypadku tej firmy Ziarno, gdzie my mamy informację, że te pieniądze rolników zostały zainwestowane tak naprawdę w użytki rolne. Do nas zwracają się poszkodowani i oni swoją jakby tą metodą śledczą doprowadzili, że ci ludzie uprawiają grunty na terenie województwa warmińsko-mazurskiego w okolicach Bezled i mają się dobrze, bo inwestują ukradzione pieniądze. Ale to jakby do rzeczy. Ja uważam, że to prawo o działalności gospodarczej powinno wyglądać w ten sposób, że jeżeli ktoś się podejmuje otwarcia działalności gospodarczej i chce kupować od swoich kontrahentów różne rzeczy, nazwijmy to surowce, to powinien mieć ubezpieczenie. Ja jeżeli ubiegam się o kredyt i nie stać mnie na zabezpieczenie w banku tego kredytu, to bank mnie zmusza do tego, żebym wystąpił z wnioskiem o ubezpieczenie tego kredytu bądź poręczenie z banku krajowego, które kosztuje po prostu i jest to zabezpieczenie dla banku i jakby takie bardziej czytelne zobowiązanie względem mojej osoby względem banku. Ale jakby do rzeczy. Jeśli chodzi o ten fundusz, to Odpowiedzieliśmy tutaj dla pana premiera 9 marca, wysłaliśmy opinię. My bazujemy na tym, co nasze izby wojewódzkie nam tutaj przyślą. Trzeba z tego wszystkiego wybrać clue, żeby wszystkim odpowiadało, bo nie muszę tu państwu mówić, że rolnictwo i poszczególne województwa mają swoją specyfikę i różną strukturę gospodarczą i różne kierunki produkcji. Jedne mają taką produkcję, która często jest narażona na różnego rodzaju upadłości. Mówimy tutaj o jakimś tam przetwórstwie owoców i warzyw, to się zdarza częściej, a w innych branżach, na przykład w mleczarstwie, mamy teraz przykład kilku upadłości, ale jakby to spowodowane jest tym, no nazwijmy to spekulacyjną grą różnych czynników na rynku, gdzie doprowadza się do obniżek cen surowca, no a to w konsekwencji doprowadza do upadłości głównie spółdzielnie, a w ostateczności też rolników. Myśmy tutaj odnieśli się do paru rzeczy, patrząc na sytuację rolników w chwili obecnej. I samorząd rolniczy uważa, że te 0,25% w pierwszym roku jest za dużo, z tego względu, że kondycja naszego rolnictwa jest, nie będę tutaj dyskutował, bo to można godzinami mówić o kondycji, ale już chyba wszyscy tutaj wiemy, że nie jest najlepiej. Mamy też pewne wątpliwości co do kosztów ewentualnego utrzymania tego funduszu, bo gdyby przyjąć, że to jest 2,5% i hipotetycznie gdyby zebrano 160 milionów i dodatkowo 100 milionów z budżetu państwa, to koszty utrzymania tego funduszu to byłyby 6,5 miliona. To myślę, że to jest pokaźna kwota i trzeba byłoby to rozważyć, czy to aż tyle musi kosztować, bo myślę, że tutaj opracowujący ten projekt bazowali na Funduszu Promocji Mleka, ale jak wiemy, ten Fundusz Promocji Mleka angażuje bardziej KOWR, jeśli chodzi o wnioski, o różne projekty, które muszą opracować, muszą przeanalizować, muszą to rozliczyć i tak dalej. Tutaj skala podejrzewam, że może być dużo mniejsza, jeśli chodzi o zaangażowanie pracowników KOWR-u. Chciałem powiedzieć, że generalnie jeżeli ten projekt ustawy w tym zaproponowanym kształcie, ewentualnie po korektach tych, jeśli chodzi o procentowy udział poszczególnych grup rolników, to trzeba nazwać, że to jest składka rolników na fundusz. Bo nie czarujmy, że tutaj mówimy o podmiotach skupowych, które będą odprowadzały. No ale to przecież nie czarujmy.
Te podmioty odbiją sobie, na pewno nie dołożą, nie obniżą sobie zysku, tylko po prostu odbiją sobie na cenie i nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Dlatego jeżeli już mówimy o funduszu, to trzeba by było to nazwać, że to jest składka rolników. Ponieważ spotkaliśmy się z Funduszu Promocji Mleka z taką opinią, że przetwórcy mówią, że oni odprowadzają na Fundusz Promocji Mleka. No ja się nie zgodzę. W przypadku Funduszu Promocji Mleka rolnicy odprowadzają na ten fundusz i tworzą ten fundusz. Dlatego tutaj też powinno jakby to bardziej być wyeksponowane. Mamy tutaj też pewne wątpliwości co do tych terminów składania wniosków. No, jeżeli ktoś ma naprawdę bardzo wyspecjalizowaną produkcję i można powiedzieć, że całą produkcję włożył w ręce firmy, która ogłosiła upadłość lub ukradła ten surowiec, to proszę Państwa, długie oczekiwanie, kilka miesięcy, to jest po prostu tragedia dla tego rolnika, bo on może nie doczekać, bo on ma też swoje zobowiązania. Też trzeba byłoby się zastanowić, w jaki sposób i w jaki sposób zamrozić te zobowiązania takiego poszkodowanego rolnika i w jaki sposób zrekompensować te zobowiązania tych podmiotów, które udzieliły tych zobowiązań dla rolnika, czyli za nawozy, za inne rzeczy, żeby też te firmy nie były poszkodowane. Ja to w tym momencie miałbym tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Kto z Państwa jeszcze?